Już wizytę na Placu Nowym.
Dobra, włączam, włączam rekord, tak więc już możemy zaraz.
Powiedz kiedy.
Już.
Okej, kończymy wizytę na Placu Nowym. Jedziemy dalej. Troszkę się posililiśmy, ludzie też jedzą obiad, więc my sprawdźmy, tak, sprawdźmy pyszne zapiekanki, sprawdźmy, co dzieje się gdzie indziej, w innych częściach miasta.
Pyszne zapiekanki z placu.
E, ruszamy oczywiście Ibizą, a wy możecie nas śledzić. Jaki mieliśmy adres strony internetowej?
w w w nowa, nowy Seat Ibiza slash łowcy.
Dokładnie. I ruszamy dalej. E, przejedziemy sobie e, wzdłuż Wisły, przejedziemy przez jeszcze jedno ciekawe miejsce, gdzie zbiera się bardzo dużo ludzi. E, o tym powiem za chwilkę. Na razie przeciśniemy się troszeczkę przez te wąskie uliczki, jakże klimatyczne, ale wymagające od kierowców sprawności.
Mhm.
Aczkolwiek, tak jak wspominałem wcześniej, Ibizą jazda takimi miejskimi uliczkami to jest sama przyjemność, nie trzeba się zastanawiać zbyt długo. To dobrze poustawiać lusterka. My tak naprawdę połowę września i klimatyzacja dalej działa, osiemnaście stopni na termometrze, więc idealne warunki pracy, można by powiedzieć. <laughs>
Na pewno lepsze niż wczoraj w Rzeszowie. <laughs> Na parkingu byłem. Jeśli się udało. Możemy pojechać.
Tak jest, wszędzie meleksy, wożące turystów. Okej.
Będzie można złapać.
E, będzie można nas złapać za jakieś dwadzieścia piętnaście rejon pomiędzy, e, czyli pomiędzy, miejsce pomiędzy stadionem Cracovii i Wisły. Park Jordana, tam również się zjawimy e, naszą Ibizą, tak więc bądźcie czujni, jeśli wybieracie się w tamto miejsce, to szukajcie naszego samochodu e, i tak jest.
G P S zlokalizuje, pokaże, gdzie jesteśmy dokładnie. Będzie można przyjrzeć się Ibizie, wypełnić nasz formularz i się umówić na jazdę próbną.
Tak jest, umówić się na jazdę testową.
Mamy takie fajne breloki dla Was. Tak, tak jest.
Są gadżety, rozdajemy gadżety, jest możliwość umówienia się na testy. Zapytanie jednego z naszych internautów, z tego co sprawdzałem, e, nie, tak, za znakiem, nie jest ona, że tak powiem, o, nawet Seat jakiś stoi.
Tu za znaki.
E, I to nie jest kolejka do ostatniej paróweczki hrabiego Barykenta, tylko jest to kolejka, słuchajcie, do lodów. Lody na Starowiśle i tradycyjna receptura według starych przepisów rzeczywiście smakują tak jak kiedyś, jak stare, dobre lody gałkowe, które rzeczywiście jadło się Po prostu ze smakiem i no fantastyczna sprawa, polecam, warto naprawdę wystać w tej kolejce.
Kolejne kultowe miejsce po Nysie.
Tak, kolejne po Nysce kultowe miejsce w Krakowie i tak naprawdę no ta kolejka też y, świadczy o tym, że to jest, że, to jest, że warto, że trzeba czekać.
<laughs> Spotkanie.
E, Natomiast fa fajna, ważna, już nie ma co szukać, bo tam jest o, o, ograniczona liczba e, tych kuwet, jeśli mogę tak nazwać, z lodami i później y, już ich nie dowożą więcej, więc to też jest y, ważne, że macie je świeże i naprawdę warto się na nie skusić. Fajna sprawa. Teraz będziemy sobie jechać wzdłuż Wisły y, i, i, i będziemy się kierować, będzie, będzie, będziemy też jechać koło Kładki Bernatki. To jest Kładka Bernatka, to kolejne takie miejsce ważne na, na mapie w tej części Krakowa. Tu również e, zakochane pary, mamy ją tam w oddali, to zakochane pary przypinają tam kłódki. E, jest ona już nimi dość mocno obciążona, słyszałem, że taką, taką gdzieś tam z, tak, z kuluarów informację, że nie wiadomo, czy nie będzie trzeba tych kłódek gdzieś tam pewną ilość pościągać, bo jest to jednak yy, spore obciążenie, albo za tak, jest, ewentualnie można, można zrobić drugą kładkę, jak najbardziej.
Bo konstrukcja wytrzyma. A po drugą kładkę. <laughs>
E, tutaj pary wyznają sobie, przypinają te kłódki, zresztą gdy zobaczymy sobie, no to widać ich naprawdę stąd, można powiedzieć, już, już widać je, jak są poprzypinane gęsto i to naprawdę się...
Czyli rewelacyjne, rewelacyjne miejsce na, na sytuację z, z serii e, Ona, e, Ona, Ibiza i ja.
Tak, dokładnie. Ona, Ibiza i ja, dokładnie tak. Można taką kłódkę, zresztą tu jest obok miejsce, gdzie można wyrabiać sobie grawerę na kłódce i kupić taką kłódkę tylko po to, żeby ją tutaj zawie- zawiesić.
Jestem, jestem bardzo zaskoczony, bo gdy przyjeżdżam do Krakowa, to, to, to jest taki szybki przyjazd i szybki wyjazd. A, a, a to jest naprawdę rewelacyjne i piękne miasto. Zwłaszcza, że teraz, teraz jedziemy wzdłuż Wisły, tak?
Tak, dokładnie.
No dobrze, a, a zmieńmy, zmieńmy tam trochę, trochę temat. A Sebastian, wspomniałeś o, o Krakowie i o Wiśle, tak więc gdzieś tam z tyłu stoi temat de, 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 derby.
Tak.
A,
Zgadza się, no ja jestem zwolennikiem, znaczy inaczej, jestem zwolennikiem Cracovii, kibicem Cracovii, natomiast w sensie, w sensie takim, że no po prostu zawsze kibicowałem tej drużynie, natomiast mam zdrowe podejście do tematu, mam w pracy ludzi, którzy kibicują Wiśle Kraków, spotykamy się po, po derbach, jesteśmy w stanie o tym normalnie po, porozmawiać, więc jakieś wszystkie takiej formy już, już agresywnej, to, to, nie, to, to, to jest coś, co zupełnie mnie nie interesuje i zupełnie nie mam jakby na to, e, znaczy z, natomiast e, jakby uważam, że miejsce jest o tyle ciekawe, że nawet kręcono o tym, że tak powiem, e, film e,
Mhm.
Jeden z brytyjskich dziennikarzy, aktorów dziennikarzy również wybrał się tutaj na derby, żeby ocenić to, jak to wygląda. No, rzeczywiście ma to, jest, jest to bardzo ciekawe przeżycie być na takim meczu, emocje są super. No, każdy, kto w mieście ma dwa kluby z jakichkolwiek dyscyplin, spotyka się z tym, że no, najczęściej nie są to kluby, które...
Co jakiś czas przejeżdżamy wzdłuż Wisły i pogoda w Krakowie jest na, na, na rzece, na rzece pływają, pływają kajaki. Tak więc to jest dobry moment, żeby wyjść z domu, wyłączyć, wyłączyć telewizor, bo nasz streaming nawet możecie śledzić, przede wszystkim możecie śledzić na nowy seat ibiza kropka p l slash lowcy, ale też możecie go śledzić na kanale YouTube marki, marki SEAT. Tak więc zakładam, że nawet podążając w naszym, w naszym kierunku nie stracicie także te archiwalne, między innymi z Rzeszowa, ale teraz także z kolejnych, z kolejnych miast. Zaczęliśmy, zaczęliśmy mówić o sporcie, o piłce nożnej, ale sport i, i sport i Kraków to, to nie tylko, nie tylko piłka nożna, to także w motorsport. Możecie coś powiedzieć więcej samochód, przynajmniej, przynajmniej teraz. Co możecie więcej powiedzieć na, o motorsporcie rodem z Krakowa?
E...
Że brakuje toru przede wszystkim. <laughs> Bo się nie mamy gdzie ścigać. <laughs> Tutaj tak ja patrzę od strony ten motoryzacyjnej, jako pasjonator.
Ale to chyba jest odwieczny, odwieczny problem, bo większość tych torów jest zamykanych niż, niż otwieranych.
Tak. A chociaż już budżet e, miejski, prawda? Tam było coś, że, że, że przegłosowane.
Tak, budżet miejski przegłosowany został i podobno w najbliższym czasie ten tor ma być projektowany, natomiast to jest mimo wszystko odległa przyszłość, bo w ciągu...
Ale jakiś już pomysł jest na, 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 na rodzaj
Tak, jest jakiś pomysł, to fajnie, że są takie inicjatywy, że ktoś o tym myśli, bo rzeczywiście jest sporo ludzi, którzy dysponują w Krakowie, to się widzi po ulicach, dość szybkimi samochodami i po prostu no, dobrze by było, żeby mieli nimi gdzie pojeździć bezpiecznie, tak, przetestować te samochody.
środy, czwartki. <laughs> Dokładnie.
Ja również cieszyłbym się z tego, bo wtedy e, tak, samochody są coraz mocniejsze, a biorąc pod uwagę na przykład Leona Cuprę, wtedy chętnie z klientem wybrałbym się na tor takim Leonem Cuprą demo, po to, żeby pokazać mu wszystkie możliwości tego samochodu w absolutnie bezpiecznych warunkach, bez żadnego ryzyka, e, co tak naprawdę na zwykłej drodze jest dość problematyczne i, i może e, być powodem jakiegoś stresu, prawda?
Coraz mocniejsze te samochody są, prawda? Tak, tak, tak.
Na torze jest to zupełnie inna strona.
No zdecydowanie, zdecydowanie nie polecamy, nie polecamy jazdy żadnym samochodem, żadnej marki jazdy a, a, bokiem w warunkach miejskich.
Tak jest, bokiem, tyłem, jakkolwiek. Do przodu generalnie e, bezpiecznie, no i w, z przepisową prędkością, prawda? My też staramy się teraz taką utrzymywać. E, zresztą są korki w końcu w niedzielę, <laughs> tak? W Krakowie trafiliśmy na nie, tak, jesteśmy w Krakowie.
Kraków. <laughs>
E, I to się, to, to już widać w tym momencie, że stoimy sobie, aleje oczywiście, Marii Konopnickiej, tutaj w tym momencie jesteśmy, gdyby ktoś gdzieś z aparatem przebiegał, można robić, robić zdjęcia, wrzucać na stronę. Ja przypomnę tylko, że akcja oczywiście ma związek również z tym, że my się cieszymy bardzo, że możemy pokazać Ibizę w Krakowie, bo w Krakowie w końcu pojawia się znowu salon Seata. Jasnogórska sześćdziesiąt, Euromotor. Od poniedziałku do soboty jesteśmy dla Was tak, tak naprawdę.
W jakich godzinach?
Właśnie dziewiąta dziewiętnasta od poniedziałku do piątku, dziewiąta piętnasta w sobotę.
Czyli tak naprawdę w, dla osób, które kończą pracę o siedemnastej, osiemnastej, one jeszcze są w stanie podjechać do Was i...
Są w stanie podjechać, odbyć jazdę testową, dowiedzieć się o samochodzie, e, również zamówić części.
Części? Zamówię jakieś części?
Mamy oczywiście, dysponujemy też zapleczem serwisowym. E, to wszystko od poniedziałku tak naprawdę, bo będzie to pierwszy dzień e, salonu w Krakowie, więc można powiedzieć, że mamy świetny prolog, e, jeśli chodzi o, e, o początek, no bo mamy w tym momencie fajną imprezę, szukajcie Ibizy po mieście i zapraszamy później oczywiście do nas na testy na Jasnogórską sześćdziesiąt.
W tym momencie przejeżdżamy mostem. Jak nazywa się most?
E, jest to Dębnicki.
Most Dębnickim, czyli minęliśmy po prawej stronie,
Tak.
Tak jest.
Wawel.
nawet ja to wiem, Wawel, tak więc jest...
Mamy Wawel.
Dokładnie. Most Dębicki, nie wszyscy wie, nie, Dębicki, nie wszyscy wiedzą to, że e, tak naprawdę groziło mu wysadzenie e, niedawne powodzie, znaczy niedawne, no już miały kilka lat temu, tak naprawdę cztery lata temu bodajże, e, powodzie, które nawiedziły nasz kraj, spowodowały to, że tutaj woda na moście Dębnickim podchodziła w zasadzie pod samo przęsło i już e, w zasadzie pod, pod same przęsło już pod, pod, pod jezdnię. I w zasadzie no, była naprawdę blisko decyzja o tym, czy nie wysadzić tego mostu w powietrze, ze względu na to, że gdyby on się zerwał, mógł zabrać ze sobą wszystkie kolejne mosty, a to wiadomo spowodowałoby no, paraliż i katastrofę w Krakowie.
Pod ten filar, nie?
W związku z tym e, był, na szczęście opady, które tak, opady, które ustały, spowodowały to, że, że most ocalał i, i wszyscy są byli szczęśliwi, natomiast rzeczywiście, rzeczywiście był obciążany ciężarówkami, most na nim, znaczy ruch na nim był zamknięty. To taka ciekawostka, że, że jest to też mega ważny punkt komunikacyjny, bo e, tych mostów na Wiśle chcielibyśmy mieć oczywiście więcej w Krakowie.
Ja tylko dodam jedną informację, w, drodzy poznaniacy, jeżeli nas słuchacie, w, będziemy stać też w waszych korkach, będziemy stać w Krakowie. Pojawiło się pytanie do Daniela, to jest pytanie, które padło też wcześniej. Skoro, skoro Daniel jeździsz wcześniejszą generacją Ibizy, to, w, to jestem ciekaw, jak według, jakby według Ciebie w, wypada nowa, nowa Ibiza i czym się różni od poprzedniej.
Na pewno stylistyką, na pewno da się ją obniżyć. <laughs> Co mogę więcej powiedzieć? Kurczę, no wszystko, wszystko na plus, dużo się to zmienia.
Rozumiem, że dla, dla ciebie, dla, dla ciebie w, w, każde auto musi być jednak jakiś tam custom, tak?
Znaczy wiadomo, każdy jakoś tak no, robi, no, komuś się to podoba, prawda? Są różne gusta, a każdy mi się też pyta, jak ja mogę jeździć taką obniżoną, da się, wszystko się da.
Aha.
Yy, nie wiem, to, to jest styl życia, <laughs> to jest, to, nie wiem, no ogólnie wracając do, do, do ogólnego tego tematu, no to Cała Ibiza dla mnie jest totalnie świeża, nie?
Aha.
Bo to zupełnie inna stylistyka, no te, te rysy, yy, no, załamania po prostu na tej blasze, zupełnie inaczej to wszystko wygląda. Wiadomo, wcześniejsza generacja Ibizy trzecia zielona była jakim jajkiem opływała. Totalnie to się zmieniło.
Wyprzedza nas właśnie druga generacja Ibizy.
O, druga, no tak, no to właściwie to Cordoba, ale ten, no.
<laughs> A, to przepraszam, tak, bo to z przodu ciężko poznać.
No i ten, no już ogólnie wszystko na plus, wszystko no, za duchem czasu, nie?
<laughs>
Tak naprawdę, bo to wszystko się zmienia i te ułatwienia, nie wiem, słyszałem też o, te, o tej, dziękujemy, o tym połączeniu telefonu w ogóle i wszystkiego, prawda? W wcześniejszej generacji nie było tego w ogóle.
Tak, to jest bardzo, tak, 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 to jest...
Czyli mówimy o MirrorLinku, tak?
Tak, mówimy o MirrorLinku. Ogólnie technologicznie Ibiza poszła bardzo do przodu. Tutaj w tym momencie, e, pomijając już jednostki napędowe i stylistykę samochodu, która, którą rzeczywiście da się zauważyć, nowa Ibiza ma y, zmienione multimedia w samochodzie. My jedziemy w tym momencie e, z jednym z takich rozwiązań, jest to MirrorLink. Zresztą prowadziłem przed chwilką na nim rozmowę telefoniczną, działa to wszystko bardzo fajnie. E, mamy tak naprawdę możliwość e, wybrania różnych opcji typu media e, z możliwością odtwarzania muzyki, z którą właśnie, która właśnie leci z mojego telefonu. E, do tego wybór innych opcji typu informacje o samochodzie, gdzie mamy podstawowe e, informacje, status samochodu, wskaźnik ciśnienia opon. E, no, takie ustawienia są, są dzisiaj w samochodzie możliwe również z tego, z tego poziomu, tak? Do tego wszystkie sprawy związane, gdy sobie wciśniemy car, mamy wszelkie informacje, które się nam pojawiają. I proszę bardzo, od uruchomienia, gdy jedziemy po mieście w korkach stojąc, mamy zużycie na poziomie sześć i pół litra na sto kilometrów. Wydaje mi się, że to nieźle, biorąc pod uwagę, że jest klimatyzacja, co chwilę stajemy, ta jazda jest szarpana.
Dokładnie.
Wydaje mi się, że to jest całkiem dobry wynik.
Też doczytałem, że system audio został poprawiony, prawda?
Także tak, system audio został pod-, poprawiony, mamy teraz dostępny, jasne oczywiście.
Właśnie, możemy, możemy podgłośnić trochę, pokazać?
Ile jest głośników ogólnie?
W Seacie w tym momencie można mieć nawet do dziesięciu głośników w Ibizie. Gdy wybierzemy pakiet Seat Sound, wówczas mamy subwoofer w bagażniku, sto piętnaście watów wzmacniacz, taki jest możliwy również akcesoryjny do zamontowania i to powoduje, że właśnie ten dźwięk jest niepowtarzalny i naprawdę dla kogoś, kto lubi posłuchać dobrej muzyki w samochodzie, lubi ogólnie jazdę z włączonymi głośnikami, to będzie naprawdę duży, duży atut.
O. Aha.
Sebastian, jedna rzecz, która mnie zainteresowała, to właśnie kiedy, mówi, kiedy rozmawiałem o kokpicie, wcześniej bawiłem się nim kilka razy i to, co mnie, to, co mnie za, zainteresowało, to, jeżeli dobrze pamiętam, EcoTrainer. Jestem osobą, która ma ciężką nogę i, i samochody, którymi jeżdżę w, Palą dużo, no bo to, to jest tak naprawdę reakcja na moje zachowanie, tak?
Zgadza się.
A tutaj to, to mnie bardzo zaskoczyło, że samochód może nauczyć mnie jeździć ekonomicznie. Możesz coś powiedzieć o ten temat?
To jasne, EcoTrainer to jest bardzo fajna sprawa. Ja nim się miałem okazję pierwszy raz pobawić przy okazji silnika Eco T S I, moich testów w Hiszpanii, gdzie jest na ekranie wyświetlany samochód, który trzeba utrzymywać w określonym polu wyselekcjonowanym jakby z całości ekranu na inny kolor i utrzymywanie go w tym polu powoduje, że zdobywamy dodatkowe punkty za ekonomiczną jazdę. Jest to bardzo ciekawa zabawa, coś co, o, teraz sobie go właśnie włączymy i w tym momencie, prawda, możemy go utrzymywać w, w tym polu jazdy i wtedy widzimy, że zdobywamy tam kolejne punkty. Mamy w tym momencie ich sześćdziesiąt jeden, średnie spalanie sześć i siedem litra i tak naprawdę gdybyśmy w tym momencie mieli, po-, mamy podpowiedzi też kolejnych biegów, co musimy zrobić, żeby to e, zadziałało, znaczy żebyśmy, żebyśmy zdobywali po prostu e, więcej i, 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 i ty, tych punktów, tak?
Ciekawe rozwiązanie. <laughs>
Czyli, czyli to trochę tak jak te konkursy na, na włożenie jajka na masce, która nie może spaść, tak?
Tak, dokładnie. Tak, to jest taki konkurs o jazdę, na jazdę o kropelce, można tak powiedzieć, i, i, i rzeczywiście to się sprawdza.
A, okej.
Oczywiście w miejskim cyklu jest to trudniejsze z racji tego, że mamy korki właśnie światła, nie zawsze one są dostosowane do ruchu, więc tym większa sztuka sprostać takiemu wyzwaniu.
No dobrze, wywieźliście mnie gdzieś na koniec świata. Gdzie jesteśmy?
E, okrążamy Błonia tak naprawdę. E, z jednej strony przedtem minęliśmy po lewej stronie Stadion Cracovii. E, jedziemy sobie prosto dalej, za chwileczkę jedziemy sobie w prawo. Naprawdę okrążamy Błonia, będziemy też przy Parku Jordana, tak więc takie miejsce, gdzie z rodziną można wybrać się na spacer, jest, są place zabaw, to wszystko bardzo fajnie, tam można bardzo miło spędzić czas, to takie zielone płuca Krakowa, jak ja to nazywam, natomiast no niektórzy się śmieją, bo mówią, że bieganie na Błoniach powoduje to, że, a bardzo dużo ludzi to robi, że można się nawdychać naprawdę nieświeżego powietrza. <laughs>
Widziałem takich, co z maskami już biegają.
Tak, pojawiają się również tacy zawodnicy.
<laughs>
Naprawdę.
Czyli wjeżdżamy na kolejny mostek. Ciekawa architektura po prawej.
Tak jest.
I tutaj rozumiem, mamy po prawej stronie mamy Błonia, tak?
Tak, dokładnie.
Tam widać już stadion Wisły.
Po prawej stronie mamy Błonia. No niedługo będzie, w przyszłym roku będzie e, Ojca Świętego. E, więc, więc Dni Młodzieży w Krakowie e, spowodują to, że na pewno będzie jeszcze więcej e, korków, ale też i Błonia będą miały okazję właśnie się wykazać. Już by gościły raz papieża podczas wizyty, był to Jan Paweł drugi wtedy. Teraz Dni Młodzieży też zostaną przeprowadzone właśnie tutaj.
To, co jest ciekawe, to że minęliśmy tak naprawdę dookoła Błoń biega bardzo dużo osób. Nie są to osoby, które e, biegną w kierunku centrum handlowego w, w celu skorzystania z, z autem, gdzie, gdzie można w, rozłożyć i, i włożyć do bagażnika rower i w, jeżeli dzisiaj jesteśmy, e, jeżeli dziś jesteśmy w Krakowie, to, to, to udać się na przykład w kierunku Zakopanego. Ale dzisiaj to pewnie nie jest dobry pomysł, bo, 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 bo są korki.
E, przy Zak- Zakopianka to rzeczywiście specyficzne miejsce i tam e, powroty szczególnie stamtąd, chociaż tak, niedziel, nie, nie, niedziela wieczorna to rzeczywiście jest niezbyt fajne, fajne miejsce, żeby tam akurat stamtąd wracać.
Niedziela wieczór. <laughs> Dramat.
Aczkolwiek z drugiej strony można znaleźć w tygodniu czasem y, taką chwilę, że rzeczywiście w tamtym kierunku pojechać, ale i Kraków to jest dobre miejsce na jazdę na rowerze, ze względu na to, że mamy naprawdę bardzo dużo ścieżek rowerowych y, i one są naprawdę mądrze rozplanowane, więc dla wszystkich cyklistów, znaczy wiadomo, no zawsze przy, tej, przy tym natężeniu i przy tej popularności, jaką zaczynają się cieszyć w Polsce rowery, każda długość trasy jest zbyt mała, żeby jakby spełnić oczekiwania, ale z drugiej strony cieszmy się, że mamy te, które mamy, bo do niedawna tak naprawdę jeszcze nawet nie marzyliśmy o tym, żeby mieć ich aż tyle, w związku z tym jakby jest to dla mnie też, też pewien atut Krakowa, ale jak najbardziej, żeby docenić to, co dzieje się na zewnątrz, w okolicach Krakowa, pozwiedzać ciekawe miejsca, bo Kraków to nie tylko sam Kraków, ale również okoliczne miejscowości.
Choć ich brakuje troszeczkę też. Tak. No właśnie. Ale coś jest. No właśnie.
Warto zabrać bagażnik na nasz rower i, i, i pozwiedzać to, co dzieje się dookoła nas.
Ja tylko dodam, że mi minęliśmy w restaurację u Wiślaków, czyli Stadion Wisły, tak?
Tak, po prawej mamy w tym momencie Stadion Miejski
To jest, tu mamy stadion.
I reklama Nowy Seat Ibiza.
Reymana.
Jest, mamy.
Proszę bardzo, dynamika się reklamuje, tak jest. No my w tym momencie jako salon w Krakowie zapraszamy oczywiście na Jasnogórską sześćdziesiąt. Jesteśmy od dziewiątej do dziewiętnastej, tak jak mówię, do Państwa dyspozycji.
Dzisiaj jesteśmy w Krakowie, wczoraj byliśmy w, w Rzeszowie. Między innymi trafiliśmy na święto mięsa, co dla nas było nowością. Niestety nie byliśmy, w, nie dane nam było dotrwać do występu Krzysztofa Krawczyka. Dzisiaj, dzisiaj, tak jak wspomniałem, zwiedzamy Kraków. Gdzie się teraz, gdzie, w, w, gdzie, gdzie teraz ruszamy? Dokąd, dokąd jedziemy?
E, tak naprawdę objechaliśmy Błonia celowo po to, żeby pokazać jakby całe, całe miejsce, jak to wygląda. Teraz zaparkujemy sobie również w tamtym miejscu po to, żeby przejść na Park Jordana. Zobaczymy sobie, jak to w tamtym miejscu wygląda, co tam się dzieje.
To powiedzcie, gdzie dokładnie nas można zobaczyć, gdzie można nas odwiedzić.
Ale jeździcie go maja chyba tam, nie? Też nie?
E,
Czy tam nie ma?
Jakieś takie wskazówki. Poza tym, że na, na stronie nowy seat ibiza kropka p l slash lowcy jest mapa interaktywna, na której jest cały czas nasza pozycja, ale gdzie, jeżeli, jeżeli od, od której ulicy podjeżdżamy?
mhm. E, podjeżdżamy tak naprawdę... E, sekundkę, bo tutaj mamy... Okej. Momencik.
Na prawy pas nie możesz się włączyć.
Koncentracja na prowadzeniu samochodu przede wszystkim. E, ale właśnie jedziemy po kolejnach w tym momencie i, i, i jest, jest bardzo dobrze.
Zawieszenie super wybiera. Jedziemy po kolejnach. Jest, jest gitara. Totalnie nie
Tak, nie czuć tego.
Właśnie mijamy Uniwersytet Rolniczy.
Tak jest, Akademia Rolnicza, tutaj jest taki e, zagłębie Uniwersytetu w Akademii w Krakowie, to na Alejach też znana, znane miejsce i znowu przejeżdżamy sobie dość szybko przez e, kolejny, tak, wysokie kolejny.
Dosyć wysokie kolejny. Ja już bym się dawno zawiesił. <laughs>
E, no tak, w twoim, w twoim samochodzie rzeczywiście ty masz obniżoną tą Ibizę.
Nie mam... Nie da rady.
Byłby, tak, byłby problem, przytarłbyś pewnie, tak, przytarłbyś pewnie podwoziem, e, jak to się mówi.
<laughs> Na własne życzenie. <laughs>
Tak, wjeżdżamy sobie w ulicę trzeciego Maja i tutaj tak naprawdę możecie nas znaleźć. E, zaparkujemy samochód, a więc e, aparaty, telefony w dłoń i tak, i my rozdajemy breloki, idą jak woda, natomiast wy e, róbcie zdjęcia, w-, wrzucajcie na stronę i zbierajcie nagrody.
Breloki rozdajemy, także wpadajcie szybko, bo niedużo ich zostało. <laughs> Tak jest.
E, dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia.
Na razie.
O.